Patrzcie, skażona Odra, zdechłe ryby na kamieniach, a Zagdański bolenia ciągnie. Widzicie to? Czyli jest nadzieja, nie wszystko zdechło. Macie tutaj właśnie dowód. Piękny, olbrzymi boleń. Obok duży, olbrzymi, zdechły leszcz. No całe szczęście nie wszystko zdechło, jak widzicie. Na całe nasze szczęście. Jest jeszcze szansa. Jeszcze nigdy nie łowiłem w takim ścieku, powiem wam. Śmierdzi. Chodź tu. Śmierdzi zdechłe ryby wokoło. Boję się do wody wchodzić, bo już słyszałem takie kurwa legendy, że woda pali, wypala gumowce i te sprawy. Dobra, chodź tu. Gdzie go tu ładnie podebrać? Spróbuję tutaj obok tego wielkiego zdechłego leszcza. Chodź tu. Kurwa mać! O, ale mnie ten ochlapał, chodź tu. Chodź tu. Ładna rapa. Kurde, ciężko go podebrać. Zaraz chyba wejdę do wody, trudno. Najwyżej będę pryszczaty. Chodź tu. Chodź tu. Piękna, wielka rapa. Widzicie to? Aż zdjęcie sobie zrobię. Patrzcie, jaka piękna ryba. Oczywiście na Olejksa. I niestety po kamieniach dostał wobler, ster odpadł. Patrz. Mam nadzieję, że te chemikalia nie zabiją tej ryby. Ale patrzcie, jaki poparzony aż na pysku. Biedna ryba. Ale woda śmierdzi. Nie wiem, czy odżyje. Poszedł. Patrzcie, jak ruszył. Hurra! Mokre dłonie, mam nadzieję, że jutro skóra mi nie zejdzie z łap. Katastrofa. Patrzcie, jaki olbrzymi leszcz. Jeszcze raz ujęcie. Jakie drobne rybki. Gigantyczny leszcz. Ludzie nigdy nie zrozumieją, że jak niszczą przyrodę, to samych siebie. Ale na szczęście, jak widzicie, jest szansa, jest nadzieja. Dobra, wracam do łowienia. Choć plan zrealizowany. Wyskoczyłem na chwilę po pracy, żeby się przekonać, czy idzie coś złowić. I zaraz... No i tyle. I mogę wracać do domu. Odra nie umarła do końca.
Nie wiem, czy widać, taka olbrzymia zdechła płoć właśnie przepływa przy miejscu, gdzie łowię. Czyli co do daty nagrania tego <laughs> filmu raczej wątpliwości nie powinniście mieć. Druga ryba ze środka Odry. Ciekawe co to. Coś mniejszego, ale jest. O. O, jest drugi bolek, tylko mniejszy. Czyli mogę wracać do domu. Bardzo szybki wypad. Dwa bolenie były. Tym razem nasieka Sigę. Maluch z środka Odry, ale jest. Teraz to one się liczą inaczej. W obecnej sytuacji. O, patrzcie, jest. Wracać do domu, szybki wypad po pracy. Dwa bolenie, jeden ładny, drugi mały. Tym razem na Sigę. Klasyka tak zwanego. Kuźwa, jest trzeci. Mały. Trzeci boluś malutki. I do wody. Trzy. Bardzo krótki wypad. Zaraz wrzucę krótki live teraz nad Odry na YouTube'a, żeby kuźwa żadne gamonie mi nie pisały, że na pewno byłem w innym terminie na Odrze, a nie dzisiaj 10 sierpnia. Bo ponoć wszystko w Odrze zdechło, a ja widzę, że rzeka żyje. Poza tym, że czasami jakaś zdechła ryba przepłynie. Dobra, biorę się do roboty. Dobra koledzy, pora spadać. Tak jak mówiłem, 10 sierpnia, czyli w czasie zatrucia Odry. Udało mi się złowić 3 bolenie, jednego fajnego, dwa mniejsze. Co ciekawe, powinienem w sumie mieć 6 boleni, bo dwa mi tak uderzyły w przynętę, że nie trafiły, a jeden to tylko odprowadził, a ten ostatni dosłownie przed chwilą to było widać po fali, którą zostawiał, że kawał rybska. No niestety tak bywa, letnie bolenie ogólnie są ciężkimi do złowienia rybami. No i ważne, że się udało coś złowić w tej naszej śmierdzącej ostatnio Odrze. Na razie i do zobaczenia w sklepie czy nad wodą. Jak widzicie, nie wszystko zdechło. Jest szansa, że jednak coś idzie jeszcze złowić w tej rzece. Na razie, trzymajcie się.